Rosja to największy kraj świata. Ale za tą ogromną powierzchnią kryje się jeszcze więcej. Absurdalne prawa, szokujące fakty i historie, które brzmią jak wymyślone. Oto dziesięć rzeczy o Rosji, które mogą cię zaskoczyć, rozbawić albo przerazić. Jest tak duża, że ma jedenaście stref czasowych. Kiedy w Kaliningradzie jest poranek, na Kamczatce kończy się dzień. Dwa. Moskwa ma więcej miliarderów niż Nowy Jork. Rosyjska stolica to miasto, gdzie bogactwo i kontrast żyją obok siebie. Trzy. W Rosji zakazano memów z Putinem. Serio, jeśli mem nie oddaje rzeczywistego wizerunku osoby, jest nielegalny. Czwarty. Co roku organizowany jest wyścig czołgów. Tak, rosyjski biatlon czołgowy to sport transmitowany w T V. Pięć. W niektórych regionach ziemia jest wiecznie zamarznięta. Wieczna zmarzlina pokrywa ponad sześćdziesiąt procent powierzchni kraju. Sześć. Rosjanie wynaleźli pierwszego satelitę, Sputnika. To oni pierwsi wysłali coś w kosmos, zanim U S A zdążyły powiedzieć NASA. Siedem. W Rosji jest wioska, gdzie zimą temperatura spada do minus siedemdziesięciu stopni Celsjusza. To Ojmiakon, najzimniejsze stale zamieszkane miejsce na Ziemi. Osiem. W niektórych miastach funkcjonują metrobunkry. Moskwa ma stacje metra, które w razie wojny zamieniają się w schrony atomowe. Dziewięć. W Rosji są miejsca, gdzie mieszkańcy nie mają dostępu do internetu. Zwłaszcza w dalekiej Syberii. Zero sygnału, zero sieci. Dziesięć. W Rosji naprawdę możesz spotkać niedźwiedzia spacerującego po ulicy. To nie żart. W niektórych miastach Syberii niedźwiedzie podchodzą pod śmietniki. I bywa, że trzeba je odganiać. Łopatą. Rosja to kraj skrajności. Zima, jak z koszmaru, bogactwo, jak z bajki, a codzienność, jak z mema. Która ciekawostka zaskoczyła cię najbardziej? A może znasz inne fakty o Rosji, o których nikt nie mówi? Zostaw komentarz i subskrybuj kanał, żeby nie przegapić kolejnych szokujących odcinków.